Nie, kurwa, ona nie lubi 3 osób.
Tutaj się odbywa stacja z naszym gościem specjalnym.
Specjalnym to dosłownie.
Marek, przedstaw się, powiedz, jak masz na imię.
Ja nie mogę być w internet.
<laughs> No nie będziesz.
Coś do nabierania, Maciuś.
No mam już.
Poczekaj. Ja gdzieś miałem kubek, tylko nie wiem, co z nim zrobiłem.
Zobaczmy go do góry.
O! Tu jest projekt Marka Lisieckiego, tak wygląda, tam gdzieś już poszedł. A to jest... O, to jest... Poczekaj, to jest coś...
Może jeszcze chwilę.
Ty wziąłem ten drugi, kurwa.
To jest też
Patrz, ty. Na mocz nawet wozi ze sobą.
kubek od Marka. Pokaż. Chyba mi się chce lać.
I to Foxa jeszcze na mocze kupił doktorek, kurwa, ginekolog.
Ciepłe? Ciepłe?
Mhm.
Dawaj do nabierania.
Pokaż.
Masz, chcesz?
Czekaj.
Co chcesz? Masz, chcesz Little Master banana?
Daj do nabierania, Maciuś.
No.
No.
O, masz daj Krzysiu.
Chcesz? Masz gotowe.
Jak tu nabierania? Ja to chcę do jedzenia i do nabierania, no.
Polej mi. Polejesz mi?
No.
Jezu, jaki on gęsty.
O, elegancko.
I teraz pytanie, gdzie jest łyżka?
Zaraz tam chyba są łyżki.
Masz też jakąś taką bardziej ludzką stronę. Jednak lekarze to nie chuje. Przynajmniej nie wszyscy.
Duży. <laughs>
<laughs>
Ale do tego trzeba wziąć sobie cebularzyka.
No. No to dawaj cebularzyka szybko i to nagle.
Jezu, jaki to jest dobry strasznie.
Ale masz ktoś łyżeczkę dla mnie jakąś pożyczyć?
To zaraz znajdziemy. Ja mam w kodzie.
I tu piszę ja. Masz?
Czekaj, tu coś było.
A.
W kodzie, no.
To jest najbardziej wyposażony, niełowiący wędkarz na świecie.
Nożyki. Masz, Krzysiu, dla ciebie.
<laughs> I coraz rzadziej będę mu dokuczał.
Chodź ci cebularzyka weź.
Nie będę.
Dawaj szybko.
Chodź tu.
Chodź. Muszę iść.
Ja to tego cebularzyka zjem potem.
A daj cebularzyka, ty pół.
I to z ketchupem.
Tu mogę już rozstawić się.
Kurwa, i sam nigdzie nie będę siedział.
O mordo. No muszę to przestać nagrywać. Wiesz co można było na lustrze go podpiec?
Już daj pół.
Jak jest jeszcze ten, co na pół, jest całego.
No słyszałem.
Ja do tego nie chcę cebularzyka.
No to by nikt nie daje.
Chcesz.
To Jezus, chcesz pół, bo ja wziąłem pół.
<laughs> Mhm.
Mhm.
On,
Mhm.
No.
jak ja nie kocha.
No.
Mm.
Mhm.
Dobrze.
Wrócić i zrobić.
To twoja żona zrobiła?
Ja nie mam żony.
Twoja konkubina zrobiła?
Moja lepsza połowa.
Jak ona imię?
Agnieszka.
Pani Agnieszko. Nie chcę powiedzieć, że panią kochamy, bo jest od tego facet, ale jednak trochę tak.
No. No ban kupił na tym bazarze od tej kobiety.
Dziękuję. Mm.
Mm.
Zrobiła rano.
Patryk, że ty gówna szukasz?
No.
Oj.
Wypadło na ciebie.
Masz nawet kubek z Foxa, ty.
Mam od niego, no.
Co ty gadasz?
No coś ma z tym Foxem, bo mi dał smyczkę jakiegoś Foxa chyba, czy czegoś.
Co ty gadasz?
Garmina.
Jakbyś wydał 20 koła w Foxie, też by ci dali smyczkę.
Mi tak mało.
Mm. Mm. Mhm.
<clears throat>
No. No. No.
Ja się zagrzała porządnie.
Mhm. No, tak. Dokładnie tak. Jak myślisz, że jadłeś jakieś gówno w dobrej restauracji, to odpadam, gówno jadłeś.
Ale powiem ci, że jest uczciwie zrobione, bo jest dużo gęstego.
No. No.
Nie ma bidy.
No.
Oj, ziemniaczki są.
No jak? W zupie musi być ziemniak.
Chłopie, na wschodzie.
I to pani Agnieszki rączkami obierane?
Stopami.
Mm. No. Pycha.
Nie, chujowo, że kazałeś to tam rozstawić. Kurwa mać.
Hmm?
Ja głupi się ciebie posłuchałem.
I co?
Mówiłem, że chujnia będzie, no.
No kurwa no.
A dlaczego?
No bo jesteś debilem, no.
Bo z jednej strony tylko da się siąść.
Bo tu stoi w beznurku i go kręci, a tam by szedł centralnie do tyłu za nas.
Bo co? Nie wygląda to na tak szalenie wielkie ognisko, że go nie można przenieść.
Byłby Andrzej, to by chwycił w dłoń i przeniósł.
Andrzej to by to gołymi ręcami wziął. No. Także
Po całej chałupie zapierdala.
październikowy żurek wiślany. No, to jest to. Smacznego.